A on uzyskał ile? Yy, dwadzieścia...
Muszę wam chyba tłumaczyć, że Netflix i chill nie ma nic związanego z oglądaniem Netflixa i chillowaniem.
Zacznę od przeanalizowania rozmowy Leksia z nastoletnią dziewczyną, która to była pierwszą informatorką Konopa. Na początku warto ustalić, ile faktycznie miała lat w momencie rozmowy z Leksiem. I zanim się oburzycie, to tłumaczę, że moralnie nie ma to znaczenia i to, co
Ej, no i patrzcie teraz. Mamy Rewa. Yy, I zobaczmy sobie... Zobaczmy sobie Rewa, kanał na Social Blade'zie. Bo tak już, tak, tak myśląc już cyferkowo, nie? Tak myśląc już, że komuś zależy tylko na, na, na kanale. To patrzcie na kanał Rewa.
Żeby coś osiągnąć w życiu, to jest potrzebne wykształcenie i potrzebne są pieniądze.
Będę tak pisał. No dobra, jakoś, jakoś dam radę.
Anonim trzy tysiące czterdzieści cztery. dziesięć złotych.
Yy,
Będę tak pisał D.
patrząc tylko na cyferki, dzięki tamtemu filmowi, dzięki temu, który teraz oglądamy, dzięki temu filmowi, Revo zyskał dziesięć, <clears throat> trzynaście, piętnaście, szesnaście tysięcy widzów. Powiedzmy, że piętnaście, bo ten tysiąc to jakoś tak przez inne filmy. piętnaście tysięcy widzów dzięki, dzięki filmowi, który sprawdził, zrobił na spokojnie, zrobił rzetelnie i zrobił po jakimś czasie.
pięć złotych. Dobra, to ja też się dorzucę, pozdro buźka mrugająca okiem.
Tyberiusz, bardzo dziękuję za piątkę, stary. Yy, także, także można. Nie trzeba robić filmu od razu tego samego dnia i koniec. Chociaż takie się oczywiście przyjmują, bo się najlepiej klikają, wyświetlają się jako te pierwsze. Yy, natomiast zrobił film na spokojnie. Po kilku dniach film obejrzało ponad osiemset, prawie milion osób. Film yy, polajkowało sześćdziesiąt pięć tysięcy osób. piętnaście tysięcy nowych widzów. Zajebiście, no i wymarzony wynik. A Konopskyy? Mówię, ja nie wiem, co, co Konopskyy zrobił. Nie, nie rozumiem tego, bo on czasem robi tak, że jest akcja, reakcja. Tak samo jak było z Natsu. Akcja i od razu reakcja. On musi zrobić ten pierwszy film, żeby, żeby ludzie klikali. Ma to swoje plusy, bo dużo osób klika, dużo osób subskrybuje, ale później jak wychodzi na wierzch, że tu się walnąłeś, tu się walnąłeś, tu się walnąłeś, a tu skłamałeś, a tu zakolor- przykoloryzowałeś, żeby wyszło na twoje, no to tracisz rzetelność, tracisz zaufanie widzów, a dzięki widzom istniejesz. Więc jak tracisz zaufanie widzów, dupa.
Ludzie, wszystko ma swoje granice.
Kops. trzy złote.
Eee, sam na początku wspierał...
Spysiński teraz tak hejtuje Leksia, a sam na początku wspierał działanie Konopa, hipokryzja na poziomie.
Nieprawda. A to nie jest hipokryzja. To nie jest hipokryzja. To jest... Nauczcie się, czym jest hipokryzja. Kilka filmów Konopa oglądałem i popierałem je i robił fajną robotę. A tutaj, wiesz, to, że pochwalę kilka filmów Konopa, to nie znaczy, że jak odwalił coś, to powiem nie, nie, o tutaj też fajny film. Niektóre filmy mogą ci się podobać, a niektóre filmy mogą ci się nie podobać. Tak samo jak z aktorami. Na przykład masz masz na przykład Sylwestra Stallona i bardzo na przykład podoba ci się Rambo i Rocky, a na przykład bardzo nie podoba ci się Stój, bo, bo, mamuśka, bo, Stój, bo mamuśka strzela, bo Oscar. Komedię. I to znaczy, że jesteś hipokrytą, bo jeden film lubisz, a drugi nie?
No, no nie do końca, nie? Nie na, nie na tym polega hipokryzja.
Ludzie, wszystko ma swoje granice.
Pozdrawiam, jak jesteś, pozdrowienia z pieskiem.
Natalia.
Pozdrawiam pieska, Boże, pozdrawiam ciebie i pieska.
trzy złote. Pozytywny ziomek jesteś, pozdrowienia z pieskiem.
I pieska też pozdrowię. A jak wypadają statystyki Konopa? E, już sprawdzam, już mogę zobaczyć, no. Już mogę zobaczyć.
On
Uzyskał ile? E, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, trzydzieści siedem, czterdzieści, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt pięć tysięcy.
Żeby coś osiągnąć w życiu, to jest potrzebne wykształcenie i potrzebne są pieniądze.
S H K Y. dziesięć złotych. Łap tam dyszkę na aparat.
Dzięki piękne. sześćdziesiąt pięć tysięcy widzów. No to jest, wiesz, pięć razy więcej? Cztery razy więcej. Cztery razy więcej niż, niż Revo. No mówię, coś za coś, ale teraz jest gnój.
Nie dla psa!
To ja wolę spokojnie niż gnój.
T K K O trzydzieści dwa. osiem złotych. Pozdro Mati.
Pozdrawiam serdecznie, dzięki za osiem złotych. U mnie jest jeszcze spokojniej, ale spoko. Tu tysiąc, tu tysiąc, na luzaku. Przez ostatnie trzydzieści dni cztery tysiące. A w grudniu na przykład było tak, że było dwanaście tysięcy. Także spoczko.
Kasia. pięć złotych.
Się, się nie martwię. Tu tak elegancko idzie.
Od biednego studenta, żeby się kanał rozwijał, o dotrwał do pisania przeze mnie pracy licencjackiej, to będzie się live'iki oglądać.
A na przykład styczeń bardzo słabo zacząłem, bo to dopiero pierwszy film wstawiłem chyba. No. Ale jutro może wstawię kolejny, bo mam gotowy.
Pozdrawiam wszystkich cieplutko.
Kasia, pozdrawiam bardzo serdecznie, doceniam ogromnie. Ehm, tak, dobry przykład z piosenkami tego samego autora, że lubisz jedno, drugie nie lubisz, nie? No to wiesz. A tak samo mówię z filmami, nie? Ehm, Marietta, uwielbiam Stój Małżka strzela. Ja też uwielbiam, tylko podałem, wiesz, przykład. Ja uwielbiam w ogóle Sylwestra Stallona, co bohater mojego dzieciństwa, tak samo jak Jean-Claude Van Damme. Eee, także Oscara lubię, Stój Małżka strzela też lubię bardzo. Jest, oj, oglądałbym i oglądał. Jak za,